Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski. Dzisiaj sobie zrobimy quiz państwa najczęściej odwiedzane przez turystów. Ale zanim to dajcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz odpowiedzi, a my lecimy. Okej, to na pewno będzie Francja. To będzie USA. To będą Chiny. To będzie... Co to może być? Meksyk. Jakieś Niemcy. Włochy. Hiszpania. To będzie Turcja. Grecja? Nie. Indie? Nie. Tajlandia? Tak. Japonia? Nie. Kanada? Nie. Wielka Brytania? No. Dzisiaj udało się zrobić 100%, więc dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję i pa pa!